Ekscelencjo, najdostojniejszy księże biskupie, szanowny panie premierze, panie profesorze, szanowni państwo, drodzy kapłani. Cieszę się, że mogę kolejny raz uczestniczyć wraz z wami w tej refleksji, refleksji naukowej, ale także refleksji nad naszą teraźniejszością, nad problemem, który dotyczy całego naszego społeczeństwa i który w naszej wrażliwości jest niezwykle ważnym, bo widzimy dramat, widzimy tragedię, zwłaszcza gdy chodzi o my, którzy zajmujemy się wychowaniem, prowadzeniem szkół, placówek opiekuńczo-wychowawczych. Widzimy ten dramat młodego pokolenia, dzieci, młodzieży zagubionych bez poczucia bezpieczeństwa. I często źródłem tego kryzysu i tego problemu jest właśnie alkohol w rodzinie. Dlatego chylę czoła przed organizatorami dzisiejszego naszego przedsięwzięcia, tegoż kongresu i pragnę życzyć wszystkim błogosławionych, dobrych owoców, nie tylko w postaci refleksji, umocnienia nas w tym, że idziemy w dobrym kierunku, ale także tego, by były to błogosławione, dobre owoce w naszych osobistych postanowieniach, a także w naszym działaniu. Korzystając z okazji i obecności, chcę bardzo serdecznie podziękować panu profesorowi za to wszystko, co dotychczas robił i co robi dla dzieci i młodzieży. Pan profesor w środowiskach edukacyjnych, szkolnych jest rozpoznawalną osobą. Kiedy Ministerstwo Edukacji Narodowej przed wielu laty zażądało od szkół, by wprowadziły tak zwane programy profilaktyczne, nikt nie miał o tym zielonego pojęcia. A to, co robił pan profesor wówczas, to, to było prekursorskie działanie i z tego korzystała cała Polska i z tego korzysta nadal. Także ogromny szacunek, panie profesorze, za to i, i ciągle prosimy jako środowiska edukacyjne, wychowawcze o jeszcze.